Witajcie. Dziś powiemy o kolejnej rzeczy, która nas skłania właśnie do spotkań z narcystycznymi mężczyznami. Zacznijmy od tego, że o tym, tak, z kim wchodzimy w związek, decydują przede wszystkim dwa czynniki. Zazwyczaj wchodzimy w związki z ludźmi, z którymi spędzamy czas. Mogą to być właśnie współpracownicy, koledzy, przyjaciele naszych przyjaciół i tak dalej. Jeżeli spotykamy kogoś obcego, to jest to ktoś, kto zazwyczaj robi zakupy na przykład w tym samym sklepie, czy bywa w tej samej restauracji, bywa w tym samym klubie. Po drugie, zaczynamy się tak naprawdę spotykać z kimś, jeżeli nam to zaproponuje. Owszem, kobiety flirtują, robią aluzje, ale tak naprawdę, co wynika też z badań, bardzo rzadko one pierwsze zapraszają mężczyzn na randki. Jeżeli połączymy te obie zasady, to stwierdzimy, że partner, z którym wejdziecie w związek, będzie kimś z waszych znajomych, waszych przyjaciół i będzie to na pewno osoba, która pierwsza wam zaproponuje spotkanie bądź randkę. A jaki to ma tak naprawdę związek z narcyzem? Przede wszystkim taki, że bardzo prawdopodobne jest, że narcyzm byłby, czy przepraszam, zapraszałby właśnie was na randki częściej niż inni mężczyźni. Dlaczego? Bo narcyz jest otwarty, on jest bardzo towarzyski, nie lubi siedzieć w domu, tak? I przede wszystkim on nie wstydzi się podejść do kobiety i do niej, jak to się mówi, zagadać. Dla narcystycznego właśnie mężczyzny to takie podrywanie kobiet to jest tak naprawdę praca na pełny etat, tak? Tak samo jak na przykład dla akwizytora. Może składać wam nieoczekiwane wizyty, może do was pisać różne wiadomości tekstowe, czy właśnie dosyć często dzwonić, bo będzie liczył na to, że w końcu ustąpisz i w końcu właśnie kupisz ten jego towar. Jeżeli chodzi o porażki, to on bardzo dobrze znosi, odmowę. Kiedy się spotyka z odmową, to narcyz się nie załamie. On sobie tylko wtedy pomyśli tak o innych kobietach, o innych możliwościach, z których właśnie na pewno któraś mu powie tak i to go tak naprawdę nakręca do działania, do dalszych podrywów.
Narcyz będzie się czuł, słuchajcie, świetnie w towarzystwie, gdzie jest dużo ludzi, tak? Gdzie jest taka ciągła rotacja, gdzie pojawiają się nowi ludzie, starzy odchodzą. Też będzie się czuł świetnie w dużych miastach. Tu jeszcze wracając do tego, co powiedziałam wcześniej, to też właśnie będzie starał się podrywać kobiety, które będą wyglądały właśnie na takie zagubione, osamotnione, bo nie wiem, być może dopiero się przeprowadziły. No i będzie tak swój podryw praktykował do momentu, aż właśnie inne kobiety tak przejrzą jego taktykę, no i właśnie zostanie mu przypięta odpowiednia łatka. Tak jak właśnie mówiłam wcześniej, będzie też się czuł świetnie w dużych miastach, gdzie właśnie ciągle trwa wcześniej wspominana rotacja. Tutaj chcę jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy. Mianowicie dokładnie wiecie, że krąży taki mit, że porządni mężczyźni już są zajęci. I absolutnie, słuchajcie, to nie jest prawda. Ponieważ to może wypływać właśnie z tego efektu, że narcyzi się bardziej starają, tak? Ponieważ on właśnie przez podrywanie kobiet, jak to się mówi, nabijanie licznika, będzie się wtedy czuł super, będzie się czuł świetny, będzie się czuł właśnie dowartościowany, no i właśnie najlepszy, tak? No i słuchajcie, to jeszcze raz podkreślam, nie jest prawdą, że wszyscy porządni mężczyźni są już zajęci. Jeżeli uwierzycie w to, w ten mit, to niestety przyniesie Wam to kilka niekorzystnych konsekwencji. Po pierwsze, tak, możecie stracić nawet ochotę na spotkania i szukanie kogoś, tak, szukania kogoś dla siebie. Możecie też zacząć tolerować narcystyczne jakieś nonsensy w swoich związkach, co by było bardzo niedobrą rzeczą. Też możecie dojść do wniosku, i oby to nigdy nie nastąpiło, że to zachowanie narcystyczne jest czymś najlepszym, czego się tak możecie spodziewać po mężczyźnie. Absolutnie nie jest to prawdą. I ostatecznie też możecie uwierzyć, że wszystkie relacje tak muszą już takie być. No i życzę Wam przede wszystkim, żeby się tak nie stało, bo relacje takie wcale nie muszą być. Owszem, są kobiety, które trafiają na właśnie tych narcystycznych partnerów i to na nie jednego, ale powiedzmy niech trafią na trzech pod rząd. No i wtedy myślą tak, że jest okej, no bo wszystkie relacje tak wyglądają. A tu jeszcze raz podkreślam, że absolutnie tak nie jest.
Następnym razem powiemy sobie o kolejnej właśnie rzeczy, która nas skłania do tych spotkań z narcyzami. Jeżeli podoba się Wam kanał, to go subskrybujcie, a jeżeli też doceniacie pracę, jaką wkładamy właśnie w przygotowanie dla Was takich krótkich pogadanek, to po prostu postawcie nam kawę. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.